Cały czas pracujemy nad poprawą bezpieczeństwa na naszych drogach. Jak Państwo wiecie, nie wszystkie drogi w gminie leżą w kompetencji burmistrza, bo mamy zarówno drogi powiatowe, drogi wojewódzkie, drogi krajowe. Dlatego też cały czas rozmawiam z właścicielami i zarządcami tych dróg i udało nam się po pierwsze pozyskać pieniądze na doświetlenie kolejnego przejścia dla pieszych na drodze wojewódzkiej ulicy Szpitalnej na Kościelcu przy skrzyżowaniu z ulicą Transportowców. I złożyliśmy kolejne wnioski do Zarządu Dróg, do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie na doświetlenie przejść na ulicy Trzebińskiej i ulicy Śląskiej. Myślę tutaj o przejściu dla pieszych przy, pomiędzy ulicą Trzebińską a Shellem, dalej przy centrum handlowym oraz na ulicy Śląskiej przejście dla pieszych przy szkole muzycznej, czyli przed rondem, oraz dalej na Kątach przy skrzyżowaniu z ulicą Leśną. Więc czekamy na decyzję Generalnej Dyrekcji. Pewne jest już, że robimy w tym roku doświetlenie przejścia dla pieszych na Kościelcu przy ulicy Szpitalnej i czekamy na decyzje dotyczące tych przejść na drogach krajowych, czyli na ulicy Trzebińskiej i ulicy Śląskiej.
W przypadku ulicy Szpitalnej te wnioski rzeczywiście od pewnego czasu ze strony mieszkańców były o to, żeby to przejście stało się bezpieczniejsze. Czy taka jest też zasada, że podobnie państwo występujecie w innych przypadkach, że po prostu ludzie proszą?
Tak, ale to też jakby zbiega się z tym, że no my też mamy taką mapę zagrożeń, potwierdzają, potwierdzają ją opinie mieszkańców. Zresztą no, pozostałe przejścia już są albo doświetlone, albo no, mają sygnalizację świetlną. Te przejścia zostały jeszcze, więc z roku na rok poprawiamy bezpieczeństwo na drogach, doświetlając te, które zostały.
Doświetlenie nie oznacza, że będą światła, tylko tyle, że będzie lepiej widoczne.
Tak, będzie zdecydowanie lepiej widoczne, natomiast nie oznacza to sygnalizacji świetlnej. Pracujemy również nad sygnalizacją świetlną przy ulicy Szpitalnej, niedaleko stawu na Kościelcu. Wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich. Projektuje się już, można powiedzieć, ta, ta koncepcja. Jak będziemy mieć też dokumentację, no to będziemy mogli też jakby publicznie już przedstawić, jak ostatecznie będzie wyglądał projekt tej sygnalizacji świetlnej w tamtym miejscu, czy też poprawy bezpieczeństwa w tamtym miejscu, no bo to jest miejsce, gdzie no, dzieci chodzą do szkoły w Kościelcu, jest bardzo duży ruch, chociażby też do kościoła, więc chcemy poprawić bezpieczeństwo również na tym odcinku.